Resident Evil zero.
Dobra, dobra. Checking for downloadable content. A to co to, kurde? Halo? Language setup. A, Japanese. Language. Właśnie pytanie, po jakim będą gadać, zaraz zobaczymy. A w audio raczej nic nie ma. Subwoofer. Okej. Mam nadzieję, że tylko dźwięk będzie spoko. Tego akurat nie byłem w stanie wymierzyć. No dobra. Game. Normal.
Resident Evil Zero.
Evil zero.
Um, wait, what the hell? Um, move type, arrange, original. Uh, nie mam pojęcia. Subtitle on.
A Midwestern town in America, Raccoon City. A solitary island far off in the sea, Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City, Sheena Island. There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom? And how was the T-virus created? To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning, before the mansion incident.
Really?
Hmm. Do you think so too?
Yeah.
Do about it.
We should hold off for a while.
But I wonder how those R and D people react to this.
What the hell? Co to jest?
It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. We never stood a chance.
What's going on?
Engine failure! Emergency landing!
Mam nadzieję, że napisy chociaż też będą po angielsku, ale widzę, że nie. <laughs>
Check the current position and investigate the surrounding area.
Captain, look! Captain!
Hmm? What happened?
Court order for transportation. Prisoner Billy Coen, ex-lieutenant, twenty-six years old. Court-martialed and sentenced to death July twenty-second. Prisoners to be transferred to the Regathon base for execution.
Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs, and that scum murdered them and escaped.
All right, everyone, let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless. Keep your guard up.
A train?
O, teraz są po angielsku. Ciekawe. Wow, stary klasyk, kurde, no nie gadajcie, nie? Okej, okej. Okay. Um, dużo rozumiem. Może tak gdzieś... Okej. Okay. Um, nie? Escape nie działa nic? Ciekawe rzeczy. <laughs>
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there?
No co ja mówiłem? Tup, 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 tup. Ale dziwnie, nie? Masakra. Eee. No to jest mapa, okej. Nie, czekajcie. What?
What? Nani? O, to jest inventory. Options, dobra. Mm, czemu to się pokazuje, kurde, w tak kiczowaty, kurde... Ym, to jest audio. Czemu to jest po japońsku, cholera jasna? Eee... Czekajcie, muszę chyba wyjść, bo tak się nie da. Tak się nie da. What? Okay. Language setup. Czemu to się przestawia? Okej. Save successfully. Yes, yes.
Resident Evil Zero.
Zero. Shit, nie ma load data. Okej, never mind. New game. Normal, easy.
Resident Evil Zero.
<laughs> Okej, okej.
A Midwestern town in America, Raccoon
There's no turning back. Mother cookies. Dobra, jesteśmy tutaj. Musimy przebrnąć przez to. Once more.
This is Officer Chambers.
<laughs> Aaaa! Nie! Nie! Znowu! No, dostał heada. Bajtnął mnie trzy razy. Z bok jeden.
O. Yes. Danger. Danger! Danger! Dobra, to chyba musimy użyć y, herba. Yes. What the hell? Przejść się nie da, widzę. Okej. Tup, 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 tup. Aaaa! Aaaa! No what the hell? No zaraz zginę, nie? A, i, i mnie wykorzystał, nie? You are dead. Oh. Okej. Bardzo, bardzo ciekawie się zaczyna. zaczyna. Lecimy. Moment. Czy jest jakiś load?
Resident Evil Zero.
Oczywiście, że nie ma żadnego loadu. No, oczywiście, że nie ma. New game. Normal.
Resident Evil Zero.
<laughs> Original. Zobaczmy, jak będzie z oryginalem. Ale padaka jakaś. Oryginalne sterowanie. O mój Boże, to jest jeszcze gówno bardziej. Ja pierdzielę, gdzie jest sterowanie? Up, quick turn. Run. Status map. O mój Boże. Poproszę o fixed. Tak. Fixed jest odpowiedni, tak.
This is Officer.
Tu, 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 tu. Dobra, muszę iść tutaj. Jest tylko tak. No, ale jak ja mam to chwycić? What the hell? E. Nie, to jest mapa. O. Nice. Nice. Passenger's Diary. Okej. Okej. Exit, dobra. Szkoda, że nie ma ten polskich napisów albo coś. Szkoda, szkoda. Pink ribbon, nice. Okej. Roślinka, nice. Investigation order, są okej, bla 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 bla. Primarily to the to reopening the facilities. Okej, okej. Nieźle, nieźle. Dobra.